Częstochowska Filharmonia zaprasza na koncerty orkiestry, koncerty chóru, ale też na wiele imprez impresaryjnych. Naprawdę sporo się dzieje w Częstochowskiej Filharmonii. Wystarczy zajrzeć na jej stronę i wejść do zakładki repertuar i tam codziennie praktycznie coś się dzieje, a weekendy to już na 200%, jeśli tak można powiedzieć. I o tym między innymi będziemy rozmawiać z dyrektorem Częstochowskiej Filharmonii, panem Adamem Klockiem. Witam serdecznie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, jak to jest? Muzyk, artysta, a tutaj tak przychodzą faktury, umowy, przychodzą różnego rodzaju ankiety, trzeba rozliczyć dotacje do urzędu i tak dalej, i tak dalej. No dla mnie się wydaje, że artysta jest trochę biegunowo odległy od właśnie tego typu rzeczy. Nawet jak są zespoły muzyczne, aktorzy, to bardzo często mają po prostu menadżerów, którzy zajmują się tą stroną formalną, a oni po prostu stroną artystyczną.
Ja myślę, że to się da pogodzić. Ja mam sobie taki też porządek, <laughs> lubię mieć pod kontrolą jakby i wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie mi to wychodzi w sensie administrowanie. Oczywiście mamy świetny zespół, fantastyczne biuro, które większość rzeczy jakby robią za mnie pracownicy, to jest oczywiste, szczególnie jeśli chodzi o księgowość, ale również świetny impresariat i kadry, to wszystko działa naprawdę dobrze, dział techniczny Filharmonii. Natomiast no ja też mam już trochę doświadczenia w administrowaniu, bo 14 lat byłem też dyrektorem naczelnym wcześniej Filharmonii Kaliskiej, równolegle będąc tutaj dyrygentem i szefem artystycznym w Częstochowie. Także no po tylu lat doświadczenia jest na pewno łatwiej. Myślę, że na początku, kiedy zostawałem dyrektorem naczelnym w Kaliszu, nie zdawałem sobie sprawy, jak rzeczywiście złożone jest to stanowisko, ponieważ rzeczywiście no, trzeba być po części zwykłym urzędnikiem, znać dobrze ustawy, przepisy i tak dalej. Także no, ta wiedza jest niezbędna. Myślę, że artysta, który chce się tylko zajmować sprawami artystycznymi, no, kiedy zostaje dyrektorem naczelnym, no to jest w lekkim szoku, jak bardzo jesteśmy obwarowani wszelkimi przepisami, ustawami, czego nam nie wolno, a wielu rzeczy nie wolno. Ale ja to lubię i jakoś udaje się to łączyć. Są dwie szkoły. Jedna jest taka, że mówi się, że lepiej, że szef artystyczny jest osobno, a dyrektor naczelny osobno. Tak zresztą było w przypadku Częstochowy, kiedy tu jeszcze byłem zastępcą dyrektora Kozery świętej pamięci, on był dyrektorem naczelnym, ja artystycznym i ponieważ się świetnie dogadywaliśmy, to działało. Natomiast myślę, że ma też wiele plusów ta formuła, kiedy jest się jednocześnie i administratorem, i szefem artystycznym, bo po prostu no jakby w jednej głowie te wszystkie pomysły się rodzą i trzeba je zrealizować i jakby no nie.
Czyli to jest tak, że z jednej strony ma pan wizję artystyczną, czyli wie pan, jaki chciałby pan zorganizować koncert, kogo zaprosić, a z drugiej strony doskonale pan wie, ile ma pan w portfelu, tak? Można tak powiedzieć?
Tak. Tak. No i to, co mam w portfelu, zawsze oczywiście chciałoby się mieć więcej, to wiadomo.
Właśnie, to są te ostatnie lata nie są za dobre. Ja nie mówię o poziomie artystycznym, ja nie mówię o pana pomysłach, ale koronawirus, teraz wojna w Ukrainie, teraz wysoka inflacja, to troszeczkę pod górę jest właśnie z tym portfelem chyba.
No, Wiadomo, że znaczy, chwała Bogu, mamy piękny budynek, jeden wciąż z najpiękniejszych w Polsce, mimo wybudowania tylu nowych filharmonii. Nasza filharmonia po remoncie w 2012 roku jest i kubaturowo, no bo mamy prawie 900 miejsc, prawda, na widowni. Jest to wciąż jedna z większych sal filharmonicznych, jedna z największych. Kiedyś to była druga po Filharmonii Narodowej w Warszawie kubaturowo sala koncertowa w Polsce. No teraz już tak nie jest, ale wciąż jest jedna z największych, bardzo piękna i to nas cieszy. Najważniejsze, że mamy orkiestrę i chór naprawdę na bardzo wysokim poziomie. To jest poziom orkiestr w dużo większych jeszcze miastach niż Częstochowa. Także ten kapitał jakby ludzki jest, no i też kapitał miejsca jest olbrzymi. No a jeśli chodzi o budżet, no to kłopot jest taki, że to jest olbrzymia instytucja. Trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że samorząd nie jest, budżet nie jest z gumy, prawda? Częstochowa niestety ma coraz mniejsze przychody budżetowe i bardzo doceniam współpracę z prezydentami, że jakby starają się pomóc Filharmonii. Oczywiście, że większe pieniądze zdecydowanie by się przydały. Zresztą w ogóle mamy taką formułę dość nietypową jak na instytucję filharmoniczną, że dotacja miasta Częstochowy pokrywa wyłącznie pensje dla pracowników. Na całą resztę, czyli utrzymanie budynku i całą własną działalność artystyczną, programową, my musimy sami sobie zarobić z wynajmów komercyjnych. Do tej pory jakoś to się udawało. W pandemii było tragicznie, teraz jest troszkę lepiej. Dajemy radę, ale naprawdę to jest w tej chwili na granicy.
No właśnie, bo teraz jak Filharmonia była zamknięta, to było źle oczywiście, bardzo źle. Teraz jest otwarta, no ale jak rozmawiamy akurat, to jest chuj ciemno na dworze, co o tej porze roku nikogo nie powinno dziwić, tak naprawdę. No to właśnie, ile więcej rachunki za ogrzewanie, ile większe rachunki za energię elektryczną.
Znaczy w ogóle największy sukces, że udało się spiąć budżet włodarzom miasta i radnym, jeśli chodzi wyłącznie o podwyżki dla pracowników, ponieważ narzucone rządowe podwyżki no, cieszą nas bardzo, bo chcemy, żeby pracownicy zarabiali więcej. I w przyszłym roku, w lipcu, będą mieli o kilkaset złotych większą podstawę, chociaż trzeba powiedzieć, że jest to bardzo smutne, że muzyk, artysta po tylu latach pracy, wykształcenia z tytułem magistra ma najniższą pensję krajową, bo tak znowu będzie. Natomiast no, z drugiej strony ta najniższa krajowa to jest o kilkaset złotych więcej niż było w tym roku i na to trzeba w budżecie miasta było znaleźć pieniądze. To jest ponad 1 000 000 złotych na same pensje podwyżek, bliżej nawet 1,5 miliona. Także cieszę się, że to się udało zrealizować, bo tego byśmy sami na pewno nie udźwignęli. Natomiast co będzie z płaceniem rachunków, z kosztami ogrzewania, tak naprawdę nie wiemy, bo jeszcze do końca nie wiemy, jakie one będą. Na pewno będzie to trudny rok dla nas finansowo, no, nie ukrywam.
Czyli takim pocieszeniem powinien być repertuar, który i widzów powinien ucieszyć, słuchaczy, no i powinien ucieszyć pana. Co na ten 2023 rok planujecie na tą drugą część, jeśli tak można powiedzieć, sezonu artystycznego?
Mhm. Oczywiście koncert sylwestrowy, koncert noworoczny, to wiadomo, później koncerty karnawałowe, no bo związane jakby z porami roku. Oczywiście też sporo symfoniki w dobrym wydaniu. Festiwal jazzowy również chcemy, żeby się odbył tym razem z większym wkładem Filharmonii, ponieważ my będziemy finansować tą część koncertu symfonicznego. No później letni festiwal muzyczny, mam nadzieję, że pani dyrektor Regionalnego Ośrodka Kultury, bo jesteśmy już po wstępnych rozmowach, zdecyduje się również być organizatorem głównym festiwalu i osobą, która <laughs> finansuje festiwal, bo Filharmonii na to nie stać, a ten letni festiwal niezwykle się podoba i to jest fajna nowa propozycja programowa. No a w sezonie oczywiście i trochę rozrywki, i klasyki, no i sporo też tych rzeczy impresaryjnych, bo trzeba wiedzieć, że nasza filharmonia, nasza sala koncertowa to jest największa w regionie sala i koncertowa, i widowiskowa, teatralna, kabaretowa, prawda? My mamy około 300 imprez rocznie. To proszę sobie wyobrazić, co trzeci dzień statystycznie w Filharmonii Częstochowskiej odbywa się jakiś spektakl lub przedstawienie. Nierzadko są to dwa przedstawienia tego samego dnia. No i obrót publiczności, czyli tyle osób, ile do nas przychodzi w ciągu roku, to jest między 70 a 80 tysięcy ludzi. No to jest całkiem spore miasto, prawda, odwiedza nas corocznie. Także no, ta sala to są no, takie liczby, które już robią pewne wrażenie, prawda?
Wspomniał potem o letnim festiwalu, to chyba to na pewno dobry pomysł, bo troszeczkę jakby brakowało, że te instytucje kultury nagle zamierały na 2 miesiące.
Tak było. To trochę takie moje idee fix, bo ja od lat już starałem się tutaj. Jura Krakowsko-Częstochowska jest tak przepięknym dosłownie zamiedzą terenem Częstochowy, że no aż żal, żeby muzyka nie zabrzmiała w tych przepięknych obiektach, zamkach, kościołach, których jest bez liku i no, ludzie naprawdę jeżdżą za nas i za nami i w każdy weekend widać też częściowo te same twarze. Ludzie po prostu tą ideę jakby krajoznawczo-kulturalną bardzo dobrze złapali.
Dobrze złapali, a teraz pytanie, bo pan dzisiaj przyjechał po próbie do nas. Te próby, właśnie jak często wy, muzycy, doświadczeni już filharmonicy, bo mówił pan, że mamy jedną z lepszych orkiestr w Polsce, musicie pracować, żeby potem na scenie prezentować bardzo wysoki poziom, żeby prezentować nam czy bardziej klasyczne, czy bardziej jakieś, nie wiem, może nie nowoczesne, ale bardziej takie rozrywkowe Wersję muzyki.
Gramy również rozrywkę, oczywiście, tak.
Właśnie.
A ta rozrywka często jest niełatwa instrumentalnie, prawda? Bo często gramy programy rozrywkowe, swingowe czy jazzowe, które są bardzo wymagające dla orkiestry. Typ pracy jest taki jak we wszystkich filharmoniach, mianowicie pod koniec tygodnia, na ogół w piątek jest koncert, rzadko w niedzielę, w weekend, ale też się to zdarza i cały ten tydzień poprzedzający poświęcamy próbom do tego koncertu, no i gramy koncert. To jest zupełnie inaczej niż przy produkcjach teatralnych na przykład, czy musicalowych, gdzie na przykład cykl produkcyjny, czy w operze, gdzie na przykład 2 miesiące przygotowuje się premierę, ale później jest premiera, no i kilkanaście razy gra się ten sam spektakl, powtarzając go. My mamy co tydzień premierę, bo mamy 3 koncerty w miesiącu orkiestrowe, jest też cykl chóru, więc doliczając chór, no to co tydzień w zasadzie jest nasza własna produkcja i jej produkcja trwa właśnie jeden tydzień.
A na ile uzupełnieniem, takim dobrym uzupełnieniem jest chór Collegium Cantorum naszej orkiestry?
Znakomitym chór nagrywa płyty, ma swoją działalność związaną również ze Stowarzyszeniem Rozwoju Sztuki, także no to jest, czasem koncertujemy razem, ale jest to zupełnie osobny byt, który no świetnie sobie również radzi pod kierownictwem Janusza Siadlaka.
A jest jakieś takie muzyczne marzenie, co by pan chciał, nie wiem, z kimś, żeby ktoś się pojawił na częstochowskiej scenie albo stworzyć jakiś koncert, zaprezentować takie muzyczne marzenie, gdzieś tam chodzi po głowie?
Znaczy moim marzeniem wielkim, o którym już wiele razy mówiłem prezydentom, tylko na razie no jakby oni też są do tego bardzo pozytywnie nastawieni, natomiast no tutaj środki są problemem, to jest zorganizowanie w Częstochowie dużego plenerowego festiwalu typu właśnie Open Air albo Off Festival, żeby w Częstochowie, bo mamy piękne miejsca na Lisińcu, nie wiem, na Placu Biegańskiego, moglibyśmy robić duże koncerty plenerowe związane z osobą patrona naszej sali koncertowej Wojciecha Kilara, który jest taką niezwykłą osobą związaną bardzo mocno z Częstochową. On wiele swoich utworów tutaj, przebywając u Paulinów na Jasnej Górze, napisał. A jest to niezwykła postać, która łączy zarówno muzykę taką klasyczną, muzykę filmową, muzykę trochę rozrywkową, różne sztuki można by połączyć przy tej okazji. No i to mam nadzieję, że może kiedyś uda się taki festiwal kilarowski o bardzo szerokim spektrum, bo to w ogóle nie będzie związane tylko z klasyką, tylko z szeroko pojętą muzyką filmową, dobrą muzyką folkową, rozrywkową połączone. No i to jest moje marzenie.
No dobrze, a na przykład zespół rockowy na scenie do tego z Orkiestra Filharmonii, jak pan się odnosi do tego typu projektu, pomysł?
Ale to wielokrotnie takie projekty przecież robiliśmy i raz, dwa, trzy i już w tej chwili nie chcę wymieniać, bo to są no, takie najbardziej znane zespoły rockowe. Występowały z orkiestrą Filharmonii Częstochowskiej. Jeśli to jest na dobrym poziomie, no to To są ciekawe rzeczy, bo orkiestra symfoniczna, kiedy te aranże są dobrze napisane, świetnie wzmacnia zespół rockowy i no już kilkanaście takich rzeczy żeśmy zrobili i to się bardzo podoba zawsze.
Ale są niektórzy tacy, którzy mówią, no jak to przecież muzyka klasyczna to powinna brzmieć tak, jak brzmieć, a po to zespół rockowy, po to takie dodatki.
Klasykę gramy swoją drogą, cały repertuar jest dla koneserów klasyki, natomiast ja zupełnie nie widzę problemu, żeby orkiestra w jazzie czy w muzyce rozrywkowej na dobrym poziomie brała udział, bo to bardzo poszerza to brzmienie i wiem, że bardzo wielu artystów, właśnie rockmenów, jest niezwykle zawsze ciekawych tych koncertów orkiestrowych i no, chcą to robić. Teraz jest bardzo wiele takich projektów, jakiś tam zespół, prawda, symfoniczny.
Jakiś tam zespół symfoniczny, ale na pewno na wysokim poziomie, jeśli mówimy o naszej orkiestrze. Ilu członków liczy nasza orkiestra dzisiaj?
Ponad 80, chór kameralny ma 24 osoby, a w sumie pracowników, licząc całą technikę, administrację, mamy 143 etaty dokładnie.
Czy zarządza pan niezłym, dużym przedsiębiorstwem?
Sporym, tak.
Sporym. No to życzymy, żeby to spore przedsiębiorstwo dawało satysfakcję zarówno tym, którzy w nim pracują, jak i tym, którzy do niego przychodzą, ale oczywiście to jest specyficzne przedsiębiorstwo, bo to przecież instytucja kultury. No i czekamy na ciekawe koncerty i występy i myślę, że warto na stronę Filharmonii zaglądać na naszą stronę, gdzie zapowiedzi różnych imprez, a moim Państwa gościem, o jeszcze tutaj pan dyrektor coś chciał dodać chyba.
Ja chciałem zaprosić Państwa serdecznie do Filharmonii. Proszę śledzić stronę, można polubić naszego Facebooka, inne media społecznościowe, gdzie są bezpośrednie informacje o wszystkich wydarzeniach, zarówno naszych, jak i tych, które po prostu dzieją się w sali Filharmonii, czyli tych imprezach impresaryjnych. Tak jak mówię, statystycznie co trzeci dzień w Filharmonii jest coś ciekawego, także proszę zaglądać do nas. Jesteśmy dla Państwa zawsze otwarci.
Żeby nie wierzyć tylko na słowo, to zapraszamy do Filharmonii, a moim Państwa gościem był dyrektor Adam Klocek. Dziękuję, panie dyrektorze.
Bardzo dziękuję.